Jesteśmy nad Jordanem, w miejscu, w którym Jan Chrzciciel udzielał chrztu na wysokości Jerycho. Tutaj jest dzisiaj strona izraelska, czy też właściwie autonomii palestyńskiej, tutaj jest Jordania. I chciałbym dzisiaj jedno zdanie przeczytać i zostawić do przemyślenia. Mianowicie, kiedy Jezus wyszedł z wody, Duch Święty zstąpił na Niego, a z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Pan Bóg objawia, kim jest Chrystus. Myślę, że to jest też ważne takie w naszym doświadczeniu, bo my czasem pytamy siebie, za kogo uważamy Jezusa Chrystusa i mamy różne doświadczenia spotkania z Jezusem. Ale Chrystus nam się przede wszystkim objawia. Bóg objawia nam Jezusa, Bóg objawia nam też i naszą drogę, drogę naszej wiary. I warto czasem zapytać: Panie Boże, za kogo Ty mnie uważasz? Panie Boże, kim jestem w Twoich oczach? Panie Boże, objaw mi Chrystusa. Panie Boże, pokaż mi też moją drogę, że to nie ja tworzę Ciebie, że to nie ja stwarzam Ciebie na swój obraz i podobieństwo najczęściej, ale Ty mnie stwarzasz, Ty mi dajesz moją drogę, Ty jesteś moim Ojcem. A zatem dzisiaj pytanie do Pana Boga. Panie Boże, kim ja jestem w Twoich oczach? To jest pierwsze pytanie, ale drugie, ważniejsze. Panie Boże, kim chciałbyś, żebym był w moim życiu, w Twoich oczach, w Twojej miłości, w mojej relacji do Ciebie?